Efektem tego jest to, że generalnie miejsca na białej ścianie, w których nie ma listw, są przerysowane czołem Romana. Historia o pewnym Romanie. Nie, Roman po prostu wali czółko w ścianę. Proszę zobaczyć. O.
Tak sprząta Roman.
Tak.
Polecamy Romana.
Polecamy Romana. Roman po prostu kocha to miejsce i on uważa, że ono jeszcze nie jest posprzątane. 3 dni później Roman dalej sprząta to samo miejsce. Roman, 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 odejdź. Roman, Roman. Nie, Roman po prostu lubi to miejsce. Roman... <laughs> Nie, Roman uważa, że to miejsce nie jest wystarczająco posprzątane. Roman, odejdź. Ała, Roman! <laughs> No i co powiesz na temat Romana, jego sprzątania?
Nastraszymy go ładowarką.
Roman, ładowarka!
Ładowarka, ładowarka.
Ładowarka! Pójdziesz się ładować, zobaczysz.
Roman, Roman, Roman.
Roman, jak nic się będziesz ładował?
Bo cię naładuję.
<laughs> Roman, <laughs> Roman, odejdź, bo cię naładuję. Zobaczysz.
Odsuń się.
Odejdź, bo cię pod prąd podejdę. Podepnę. Roman odszedł. Roman się na nas obraził. Poszedł sprzątać. Mam koka jak kalafior. Koko kalafior.
Tak zwany kolafior.
Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas coś fantastycznego, coś najdroższego, co udało mi się do tej pory wyhaczyć. Mąż się zgodził. I dzisiaj będziemy testować robota odkurzającego z Biedronki marki Hoffen. Jeszcze mam tutaj oryginalną cenę. Poczujmy się jak w sklepie. 499 zł i to jest cena regularna. Ja jestem bardzo ciekawa tego, więc idę po nożyczki. Gdzie mam paragon? Poległam na otwarciu pudełka. Wielkie wytłaczanki na wielkie jaja. Pam, para, pam, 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 para, pam, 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 para, pam, pam, pam. O, jak Pegasus! <laughs> Mamy.
On ma resory. Tu jest gąbeczka, która zazwyczaj w tych droższych odkurzaczach jest taką śrubą jakby bardziej. To jest bardzo ważne kółko i wiem, że ono nie może być zabrudzone. Przycisk włącz, wyłącz. Tutaj mamy walizkę. To jest zbiorniczek na wszystkie nieczystości. Tutaj mamy filtr. I to mamy... Jezus Maria, jak tu dużo rzeczy mamy! Tu mamy jeszcze ten odbijak, żeby nie tłukł po meblach. Mam nadzieję, że nie wytłucze nam za bardzo po meblach, bo go oddam ci wtedy. Stację dokującą dla tego odkurzacza. Mamy jeszcze gratisowy filtr. To też jest istotne. Jaki syf mają, jaki syf mają, jaki syf. Dla tych, co nie czają, udawałam odkurzacz. Jaki syf mają, jaki syf mają, jaki syf. Co? Przetestowaliśmy Romana, bo tak nazwaliśmy <laughs> nasz robot sprzątający. Przetestowaliśmy Romana na wiele różnych sposobów. Próbowaliśmy, testowaliśmy, wjeżdżaliśmy, zjeżdżaliśmy, przejeżdżaliśmy, wyłączaliśmy z odległości.
Włączaliśmy z odległości. Odplątywaliśmy go z fieranek.
Zasłon. No i co? Czemu Romana tutaj...
Obracaliśmy go, gdy się zawiesił.
Tak, podnosiliśmy mu dywan, jeżeli nam na niego nie mógł wjechać.
Tak.
Generalnie dużo, dużo nauczyliśmy Romana.
Tak. I doszliśmy do wniosku, że Roman musi odejść.
<laughs> Sprawy.
Analizujmy te rzeczy, co tu piszą, bo to są właściwie te rzeczy, do których mamy problemy bądź nie.
Pierwszy, czas ładowania 3-4 godziny.
Jeśli chodzi o czas ładowania i pojemność tej baterii, moim zdaniem jest spoko.
Wystarczająca, jak najbardziej.
Wystarczająco, żeby posprzątać mieszkanie.
2 godziny czas pracy.
Nie było problemu.
Nie było problemu, też wystarczający jest czas.
Tylko że my nie doszliśmy do momentu takiego, że on uznał, że jest posprzątane.
Tak.
Nie było takiego momentu.
Nie.
Jedynie gdy włączyliśmy taki tryb spiralowy, kiedy on męczy jedno miejsce, to wtedy on się w stanie jest wyłączyć.
Tak.
Ale jak sprząta, załóżmy krawędzie albo coś takiego.
Nie, Roman prędzej umrze niż przestanie sprzątać.
Tak, tak. On do wyładowania będzie sprzątał.
<laughs> Tak, on do końca.
Pojemność na kurz.
I tutaj z tym pojemnikiem też bym powiedziała, że nie ma...
Przyniosę ten kurz może.
Tak, nie ma problemu. Pojemnik jest wystarczający, żeby posprzątać całe piętro około 70 metrów. Posprząta na jednym pojemniczku. I teraz Wam pokażę a propos kurzu.
Co mi się nie podoba w Romanie, to ten pojemniczek na kurz, który jak dla mnie jest fatalnie rozwiązany.
On ma włosy.
No, dalej, tu rośnie drugi dalej.
Ten pojemnik, no.
Dlaczego on jest fatalnie rozwiązany? Bo to wszystko jest w jednym pojemniku i teraz patrzcie, jak ja to chcę jakby wysprzątać, to podnoszę, to mi się... O, w ogóle patrzcie, jaka masakra. Ale on jest w tym samym pojemniczku, więc dziwota by była, gdyby nie był zawalony z racji tego... O Jezus, wszędzie się pyli. Z racji tego, że to jest wszystko w jednym opakowaniu.
Kolejne to mamy jego głośność.
75 decybeli.
To jest stanowczo za głośno.
Zdecydowanie za głośno.
Tutaj jeśli on pracuje, to trzeba stanowczo głośniej mówić, tak dosyć mocno, mocno, żeby było cokolwiek nas słychać.
Musimy podnosić głos. I powiem więcej. Siedzieliśmy wczoraj na ogrodzie i odkurzacz sobie sprzątał przy otwartych oknach. I musieliśmy go wyłączyć, bo w pewnym momencie zaczęło to na ogrodzie nam przeszkadzać, że odkurzacz sprząta w domu i cały czas hałasuje bez przerwy. Moduł Wi-Fi i aplikacja. I to Krzysiu się będzie wypowiadać, bo to jest bardzo fajna sprawa, ale rozdrobnimy to za chwilę. Funkcja automatycznego ładowania, no tak, jest. Ale ile czasu mu zajmuje, żeby dojść do stacji dokującej, to tylko po prostu Roman wie.
Odkurzacz wraca swoim własnym tropem, czyli jak pojeździł wam po całym mieszkaniu, po domu, po wszystkich kątach, to później jak wraca, to on musi przejechać całą drogę jakby z powrotem, żeby do niej trafić.
Tak. I najgorsze jest to, że podczas tej drogi on nie odkurza, ale zużywa te miotełki i napierdziela cały czas.
To było dziwne.
Po prostu cały czas nimi obraca, ale nie odkurza. Więc skoro już wraca tym samym tropem, to mógłby odkurzać na jedno. Nie?
No.
Harmonogram pracy jest i działa.
Działa.
Tutaj...
Sprawdzaliśmy, ustawialiśmy na godzinę i to działa.
Tak, i działa bez zarzutu. System antykolizyjny działa i nie działa. Znaczy działa, nie spada ze schodów, ale to też dłuższy temat. No, to skoro przeszliśmy już przez temat to, co nam obiecuje producent i to, co jest napisane na pudełku, to przejdziemy do naszych własnych obserwacji. Zaczniemy od tego, ile odkurzacz kosztuje.
Tak, i to jest jego główny plus. To jest bardzo duży plus, bo nie kosztuje dużo. On kosztuje 500 zł.
Tak, to jest, znaczy generalnie to jest dużo i niedużo.
No tak.
Inaczej się patrzy, jeżeli za coś się mniej zapłaci, no to jesteśmy bardziej wyrozumiali.
To nie jest jakaś przecena, to jest cena oryginalna, więc jak będzie przecena, to wtedy na pewno będzie się opłacać.
Oryginalna, to jest cena regularna. Tak, to brać. To pierwszy plus. To można włączyć go zdalnie i ustawić godzinę pracy, kiedy ma na przykład się włączyć i posprzątać.
To są dwie różne funkcje.
To jest taka aplikacja, którą jakby daje hoffen, tak? Do tego odkurzacza.
Tak.
Parujemy odkurzacz właśnie z tą aplikacją. Dzięki temu mamy nad nim większą kontrolę. Tutaj jest pilot, gdzie możemy Romana po prostu ustrzec przed kolizją, zaplątaniem w zasłonę, pomóc mu wyjść z jakiegoś pomieszczenia, gdy nie chce nam się dupy ruszyć z kanapy.
I to, co miało być plusem, czyli możliwość włączenia go zdalnie. My próbowaliśmy go włączyć tam, nie wiem, chyba z 5 km od domu, bo to działa przez internet, więc nie ma znaczenia właściwie, z którego miejsca go włączycie.
Tak. Więc to jest fajna sprawa.
Działa, jest możliwość włączenia. Tak samo tutaj odnośnie...
I ustawienia godziny, kiedy ma zacząć, na przykład nie ma nas w domu, będziemy za 2 godziny, wracamy z pracy, chcemy, żeby mieć posprzątane. Albo goście mają przyjechać, a my nie będziemy mieć czasu sprzątać. Więc da radę włączyć, że na przykład ma już być, ale to niestety <laughs> to, że można go włączyć zdalnie i on może pracować gdzieś tam, my jesteśmy w pracy, on sobie już tam ciśnie, no to wyklucza to jego minus, ponieważ no bałabym się Romana zostawić samego, ze względu na to, że tak jak mówiłam wcześniej, Roman lubi wplątać się w jakieś kolizje z zasłoną na przykład.
Tak, albo lubi się zawiesić. Na przykład cały czas uderzać cały czas w jedną półkę.
Tak. I robi coś takiego.
I on to potrafi robić, znaczy myśmy mu pomagali w pewnym momencie, bo jeśli robił to dłużej niż 10 minut, to już zaczął nas to denerwować, że nam zniszczy mebel, tak?
Bo Roman jest osobą... Roman jest robotem, który lubi mieć swoje miejsca, które sprząta bardzo dokładnie.
Bardzo dokładnie. Potrafi tam wrócić 20 razy, a w inne miejsce nie zaglądnie.
Bardzo. I je sprzątać. Tak, ale on kocha to miejsce i on je idealnie posprząta. I uwielbia też, u nas w salonie ma 2 miejsca, w których się po prostu zawieszy. Kolejny plus to jest dość dobrze sprząta krawędzie.
Bardzo dobrze sprząta krawędzie, to jest super opcja, świetna opcja.
Bardzo.
On wtedy jeździ po całym mieszkaniu i nawet odnalazł nam stolik na podłodze i ten stolik objechał 2 razy, po czym pojechał dalej, no nie?
Tak, wrócił w dobre miejsce, także jakby przy tych krawędziach jest dobrze zaprogramowany, on zapamiętuje, co robi.
Mhm.
Więc na przykład, nie wiem, przerwie sobie, przejedzie do stolika, obkrąży stolik i wróci w dane miejsce, na przykład przy sofie, żeby je dosprzątać. Więc tutaj okej.
To jest świetne.
Ale ten plus wyklucza kolejny minus, gdyż Roman rysuje czołem krawędzie.
On jedzie i tak.
Efektem tego jest to, że generalnie miejsca na białej ścianie, w których nie ma listw, są przerysowane czołem Romana.
Dokładnie. Jeśli macie białe listwy, to myślę, że będą tak porysowane jak nasze białe ściany, gdzie nie ma listw w tym momencie.
Tak. Więc to jest bardzo duży minus. Jak dla mnie, mam nadzieję, że po prostu nasze
I tak samo zrobił na górze z tą, z szafką.
z szafką.
On tam ją rysnął.
Jeżeli macie na przykład meble wysoki połysk, to Roman sobie poradzi z wysokim połyskiem.
Białe.
Więc no to jest dla mnie niewybaczalny minus. Rysowanie to jest niewybaczalny minus. Roman powinien mieć na czółku przyklejony jakiś rzep, jakąś osłonkę.
Tak. Co?
Na dole ma taką gumę. To.
Mhm.
Tu jest guma, ale tak, ale tutaj czółko ma zrysowane, gdyż i boki są bardzo zrysowane, a to są może 3 dni testów.
I to jest spoko. Jest zrysowane i tutaj boki bardzo. O, tutaj.
Więc to jest naprawdę dużo. Co do tego sprzątania, to naprawdę ładnie sprząta i jest odczuwalnie czyściej.
Tak.
Widać, wiecie, jak zaświeci słońce, mamy z każdej strony okno, jak tak przyświeci, to widać, że nie ma tego pyłu, kurzu gdzieś tam w rogach, zakamarkach.
To jest naprawdę świetne.
Także
Tak, on naprawdę bardzo dobrze sprząta. Bo jeśli chodzi o sprzątanie, to nie ma mu nic do zarzucenia, bo Fajnie ciągnie.
tak.
Roman bardzo dobrze...
Roman bardzo dobrze sprząta.
Tak, to trzeba mu przyznać, że on
Na chybił trafił, co prawda, ale dobrze sprząta, radzi sobie z tym.
jak na taki mały odkurzacz, to pięknie.
Patrzcie. To jest syf z naszego salonu w przeciągu no niecałych 2 dni.
No z salonu.
Zobaczcie, ile tego jest.
Aż to jest niemożliwe, to normalnie jest odkurzane.
Ja bym nie uwierzyła, gdyby mi ktoś to pokazał.
Jest odkurzane, także on nazbierał nie wiem skąd.
Nie mam pojęcia.
Mi się wydaje, że on to ze sobą przyniósł.
Ja też tak uważam, że on to gdzieś z pola zaniósł. Nawet żeton z Castoramy żeśmy znaleźli. Roman znalazł Castoramę.
Jakim cudem aż tyle?
Nie mam pojęcia.
Tego jest bardzo dużo. Zobaczcie moją rękę. Ile tego jest. Przecież to jest niemożliwe, żeby to gdzieś tutaj na podłodze aż było tego tyle.
I to jest... No, faktycznie posprząta nam całe pomieszczenie po długim okresie czasu, gdyż Roman jeździ na chybił trafił. Powinien grać w totolotka na chybił trafił.
Roman jedzie tu, potem tam, potem sram, potem wyjdzie, wróci, przejedzie 3 razy w tym samym miejscu, ale tamtego już nie poodkurza, a może mu się przypomni, to przejedzie, a może nie.
Nie ma systemu w tym.
O, żadnego. Nie czepiałem się.
Powinien mieć więcej do wyboru jakby sposobów jeżdżenia, bo to, że ma tą spiralę ma.
Tak, bo on ma taki okrągły, nie?
Ta spirala jest spoko, bo ustawiamy spiralę i on jeździ spiralnie, no nie?
Spiralę.
Jeździ coraz szerzej.
Coraz szerzej.
Do momentu, kiedy nie trafi na jakąś przeszkodę, tak? Czyli trafił załóżmy na jedną ze ścian i wtedy już on się zmienia i już jeździ tak.
Tak, i już chybił trafił.
Ten plus za sterowanie telefonem to jest bardzo duży plus, bo bardzo mało odkurzaczy ma wiwkę, tak? To, że możesz sterować przez telefon i tak dalej, zdalnie go włączać, to jest bardzo duży plus, jeśli chodzi o odkurzacz.
Mhm. Wracając do płaszczyzn, na których Roman sprząta, to z panelami radzi sobie świetnie, z płytkami radzi sobie świetnie, z wycieraczką w wiatrołapie zaradził sobie świetnie, nie ma problemu.
Mhm, tak.
Natomiast na matę łazienkową nie wjedzie, na dywan wjedzie, jak się mu zachce.
Nie zawsze, nie zawsze, bo czasami może się podblokować i nie wiedzie.
I wtedy robi się problem. Także dywany, jeżeli go położymy na dywan i mamy na przykład wykładzinę w całym pokoju, to sobie będzie po niej jeździł i będzie sobie ją sprzątał.
Mhm.
Natomiast jeżeli ma wjechać na tą wykładzinę, to już.
Tak samo problem jest, jak jest minimalna różnica poziomów. Czasami jak jest taka mała różnica poziomów, chociażby tyle, co teraz jest na tych telefonach, dokładnie tyle, czyli jakieś pół centymetra, to Roman już na to nie wiedzie.
No.
Nie ma szans. On nie przebrnie przez taką wysokość, bo się zablokuje.
Tak.
Szczoteczki lubią jakby wjechać pod coś i go zblokować, tak?
Tak. I go zablokować. Mhm.
O, właśnie tak to wygląda, że o, szczoteczka wpada pod i już dalej nie pojedzie.
Nie.
Roman nie spada ze schodów. Tak, jeszcze nam ani razu nie spadł.
Tak. Nie, zdupcył.
<laughs> To chciałem powiedzieć.
<laughs> Jeszcze raz, ani razu Roman nie zdupcył. Nie, jeżeli chodzi o to, co ze schodami nie ma problemu, no ten system antykolizyjny to czasami jak cylnie w coś, to aż kostka zaboli, jak tak czasami przypidzi, tak jak się zagapi.
Mhm.
On ma problem z tą szafką. Przeczytałaś.
Bardzo ciężko jest mu znaleźć stację dokującą, to też mówiliśmy, jeździ, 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 trzeba mu pomóc, a koło stacji dokującej wariuje.
Roman ma mnóstwo plusów, bo jest bardzo fajnym odkurzaczem, ale ma też minusy, które dyskwalifikują dużo jego plusów.
Tak, dokładnie. To jest po prostu tak, że znajdziemy plus, możemy odpowiedzieć na ten plus minusem.
I tak.
Niestety.
I jeśli macie zazwyczaj panele albo płytki, to Roman jest świetnym wyjściem. Roman jest super, bo jest tani w porównaniu do innych odkurzaczy.
Tak, tak. Tylko też musi mieć odpowiednie warunki. Wiemy w tym momencie po Romanie, że naprawdę chcemy taki odkurzacz i chcemy takiego robota, bo to jest świetna sprawa.
Mhm.
Takie roboty sprzątające, ja kiedyś byłam nie do końca przekonana, tak teraz uważam, że te roboty sprzątające to jest rewelacyjna rzecz, która się człowiekowi może przydarzyć, bo tak posprzątanego domu, mimo wszystko, pomimo jego mankamentów jeszcze nie mieliśmy.
Tak, tak jeszcze czysto nie było nigdy podłogi. Także to jest świetne. Ma części zapasowe. Jeszcze jeden plus Romana to jest jego wygląd. Do mnie trafia bardzo jego design, to jak jest zaprojektowany, bo jest bardzo ładnym odkurzaczem.
Też tak uważam. Wiecie, to jest kwestia, że nie można wymagać od odkurzacza za 500 zł, żeby był jak odkurzacz za 1500 zł. Porównujemy tutaj tą cenę, więc za 500 zł generalnie sprawdza się dość dobrze. Tyle, że nie do przejścia dla mnie jest to rysowanie i taka ilość zawieszania się na meblach.
Mhm.
To są dwie podstawowe rzeczy.
No.
Gdyby nie rysował i nie zawieszał się, albo zawieszał się raz na tydzień, raz na przykład 10 sprzątań, a nie przy każdym uruchomieniu, a nawet kilkakrotnie przy uruchomieniu,
Tak, kilkakrotnie nawet potrafi się zawiesić, no. Znaczy zawiesić to nie jest zawieszenie, że on przestaje działać, tylko on zaczyna właśnie tak uderzać w jedno miejsce i cały czas w to miejsce jedno pcha, wycofa, uderza, wycofa, uderza.
to nie miałabym problemu. No nie wiem.
Zazwyczaj normalnie to wygląda tak, że jeśli nie ma tego problemu, to odkurzacz jedzie, uderzy w coś i zmieni kierunek.
Mhm.
Ale w tym momencie, kiedy on się tak...
A on się musi z 10 razy upewnić, czy dobrze uderzył.
Tak, nawet więcej. I uderza, uderza i to nas bardzo denerwowało po prostu.
No.
Dla nas to jest nie do przeskoczenia, żeby on tak...
No, to jest... On generalnie, Roman sobie wytłucze dziurę i nie przejedzie.
No.
No to żegnaj się teraz ty.
No, także na razie.
Pa, kochani. Nie ma za co.
Zauważyłem to wcześniej niż ty, tylko po prostu ręka była wolniejsza.
No. Musiał impuls z ręki do mózgu dotrzeć, potem wrócić. Jeszcze się 3 razy zgubił. Ale nie zapytał o drogę, bo to jest męski impuls. <laughs>
<laughs>